Co?
No śmierdzę od miesiąca, no.
I co, myjesz się czy nie myjesz?
No nie myję się, ciuchów nie zmieniałem.
A po co?
No po co? Po co to się nogi myję?
Dlaczego?
Po co?
<laughs> I chuj. Będzie wzięcie na...
A piwo jakie pijesz?
Kuflowe.
Skąd masz? Ale skąd masz?
Od świętego Mikołaja.
A kto to jest?
Taki łysy z brodą.
Aha. Ten Mikołaj jest łysy?
No.
Nie wiadomo, bo to ciągle jest w czapce.
No ten mój jest inny.
Jaki?
Ło.
Trochę pokręcony.
Hmm. Dobra, Pietronom jeszcze jakąś kurwa ten, e, opowiedz tą.
Co?
Jak to się nazywa? Nie zagadkę, tylko dowcip, o.
Nie znam żadnych.
Jak nie znasz?
Dobra, tutaj cięcie zrób, bo ja nie znam żadnych dowcipów.
Jakie cięcie mam ci zrobić?
No.
Nogi? No Pitogas, no.
No dobra. Co robi siedemnaście blondynek pod kinem?
Nie wiem.
Zastanówcie się chwilę, państwo.
To do publiczności mówi.
Odpowiedź za chwilę podana będzie. Czeka na osiemnastą. Na osiemnastkę.
Aha. Dobra, następny.
Dobra, kończ, bo ja już nie wiem, ja nie znam kawałów.
Jak nie znasz kawałów, kurwa?
Nie znam kawałów.
Co robią Żydzi w Auschwitz?
W Auschwitz?
No.
Czekają na gazownię?
Nie wiem, ty coś wymyśl.
Nie wiem, ja naprawdę kawałów.
To ci podrzuciłem, kurwa, taki pod, pod ten, pod dupek.
Nie znam kawałów, kurde, Remi, przestań.
Dobra.